Najpierw musieli prawidłowo odczytać wskazówki na trasie, potem odpowiadać na pytania lub wykonywać zadania, no i jeszcze dojechać do mety. Taki cel przyświecał uczestnikom amatorskiego rajdu turystycznego "Przyjaźń".
Taki rajd po raz ósmy organizujemy wspólnie z Urzędem Miasta po to, integracja ludzi społeczności sieradzkiej, tak samo jak kiedyś w takie dni wolne jak sobota, niedziela, my jako ludzie uzależnieni inaczej, można powiedzieć, ten czas spełnialiśmy, a dzisiaj ludzie przestali pić i taki czas, sobota, niedziela, wykorzystujemy dla rodzin. Taka jak dzisiaj impreza, to jest organizowana przeważnie dla rodzin z takimi problemami alkoholowymi.
Beata i Sylwester Malik wcześnie rano w niedzielę pojawili się na placu Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Sieradzu. Przyjechali ze Zduńskiej Woli, by spędzić cały dzień na wspólnej zabawie.
Jest na pewno takie korzystne dla nas. Spotykamy się tutaj w gronie ludzi, którzy tam kiedyś coś przeszli i zawsze taka wymiana doświadczeń, nawet taka wymiana tutaj właśnie na wesoło w tym momencie, zawsze nam tutaj pomaga w tym takim trzeźwieniu rzeczywistym. Czujemy się bardzo fajnie, rodzinnie, na pewno tutaj będzie też miło na pewno.
Ludzie, którzy wyszli z nałogu, wciąż potrzebują wsparcia, by przetrwać trudne chwile. Dlatego tak ważna jest możliwość spotkania z kimś, kto ma podobne problemy. Wszyscy przyznają, że bez najbliższych w ogóle by nie udało się wytrzeźwieć. Dlatego Sieradzkie Towarzystwo Trzeźwości "Przyjaźń" od 8 lat organizuje rodzinny rajd samochodowy. To przede wszystkim wspólna zabawa.
Ja bardzo się cieszę w ogóle, że zostaliśmy zaproszeni tutaj na ten rajd. No jest to spotkanie rodzinne i spotkanie też ze znajomymi, także bardzo się cieszymy z tego spotkania.
Fajna zabawa. No i no nie wiem. Ogólnie no myślę, że się będziemy super bawić.
Organizatorzy chcą też promować trzeźwość za kierownicą. Wielu z nich doskonale wie, jakie skutki może mieć jazda na podwójnym gazie.
W takim rajdzie jak dzisiaj też są pytania nawet odnośnie jazdy kierowców pod wpływem alkoholu, czy można. My mamy profilaktykę na końcu, na każdym zakończeniu rajdu robimy profilaktykę i mówimy właśnie o kierowcach, co jest spowodowane przez picie alkoholu, jak można kogoś zranić przede wszystkim, nie? Że jak rodzina cierpi.
Jednak rajd to przede wszystkim wspaniała zabawa. Zawodnicy muszą na punktach kontrolnych odpowiadać na pytania. Jeśli nie chcą ryzykować i wolą mieć pewność, że zdobędą punkty, mogą wykonać zadanie specjalne, na przykład 25 przysiadów. Czasem jednak zadania są zbyt trudne.
No, najtrudniejsze, z którego zrezygnowałem, to kilka lat temu brałem udział z przewodniczącą ówczesną Rady Miasta, Beatą Jacyszyn, brałem udział. No i trzeba było kilka razy na plecach pilota dookoła samochodów przenieść, no i odpuściliśmy sobie ten punkt.
W tym roku aż tak trudno nie było, ale załoga pana Henryka zajęła miejsce czwarte. On sam, jako dyrektor Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego w Sieradzu, otrzymał specjalną statuetkę. To podziękowanie za wspieranie organizacji rajdów. Najlepsi w tegorocznym rajdzie okazali się państwo Szczepaniakowie z córkami.
Zawsze, zawsze warto korzystać z takich imprez, z takich okazji, trzeba brać w nich udział, trzeba promować to, co dobre, to, co zdrowe, więc no my tak byśmy chcieli co roku teraz, może nam się uda już częściej brać, bo trochę mieliśmy przerwy, ale widzę, że nasza <laughs> najmłodsza zawodniczka jej się bardzo spodobało, więc może będziemy w przyszłym roku mieli też okazję wziąć udział w rajdzie.
Zuzia jest już przygotowana do odbierania nagród i oklasków. Najbardziej cieszy się z tego, że spędza czas z rodzicami i siostrą. Atrakcji po zakończeniu rajdu nie zabrakło. Dzieci z zespołu placówek wychowania pozaszkolnego w Sieradzu przygotowały specjalną część artystyczną. Najmłodszym bardzo podobały się pokazy strażaków, no i basen, bo pogoda dopisała. Najważniejsze było jednak spędzanie czasu wspólnie z rodziną i przyjaciółmi.